Wiadomości z Małopolski.
Szanowny Panie Senatorze, Szanowny Panie Pośle na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, Panie Prezydencie, Gospodarzu Miasta Nowego Sącza, wielce Szanowny Panie Przewodniczący Komitetu Organizacyjnego, wszyscy drodzy, mili Państwo, ale przede wszystkim zwracam się do młodzieży, która tak licznie dzisiaj uczestniczy w tym wydarzeniu. Otóż, Szanowni Państwo, rzeczywiście z końcem września ubiegłego roku z rąk Spirosa Kapralosa, prezydenta Europejskiego Komitetu Olimpijskiego w Olimpii, przejąłem oryginalną flagę Igrzysk Europejskich, której kopię dzisiaj zgodnie z zasadami przekazaliśmy miastu partnerskiemu. Moi drodzy, w Olimpii w 776 roku przed naszą erą odbyły się pierwsze starożytne Igrzyska Olimpijskie z inicjatywy Heraklesa Idajskiego, ówczesnego zarówno sportowca, ale też działacza, ale też filozofa. Oczywiście te igrzyska były inne niż współczesne Igrzyska Olimpijskie, które trwają kilka tygodni. Wówczas te igrzyska trwały zaledwie 5 dni. Rozgrywano jedną konkurencję na dystansie tak zwanego jednego stadionu, trochę innego niż współcześnie, bo to był stadion w kształcie litery U. Dokładnie według współczesnych pomiarów najlepszych geodetów to był dystans 192 metrów 67 centymetrów. A tak jako ciekawostkę jeszcze dla młodzieży przekażę, że pierwszym zwycięzcą tej olimpiady był niejaki Koroibos z Elidy, który w tym biegu zwyciężył. Ale co jest ciekawe, moi drodzy, wówczas na 2 miesiące milkły wszelkie działania wojenne wszystkich państw, które uczestniczyły w tej olimpiadzie. 2 miesiące to był czas po to, żeby sportowcy, którzy mieli brać udział w tej olimpiadzie, bezkolizyjnie, spokojnie mogli dotrzeć do Olimpii, a po igrzyskach mogli dotrzeć do swoich krajów, do swoich miast, do swoich domów. Oczywiście chciałoby się, aby przy okazji Igrzysk Europejskich, które będą rozgrywane od 21 czerwca do 2 lipca, zamilkły działania wojenne, a najlepiej, gdybyśmy się w tym czasie wszyscy dowiedzieli, że zakończyła się ta okrutna wojna wywołana przez Federację Rosyjską napaścią na niepodległą Ukrainę.
To będzie bardzo duże przedsięwzięcie. Sportowcy z 48 krajów Europy będą współzawodniczyć w 28 konkurencjach, dyscyplinach. Konkurencji będzie jeszcze trochę więcej w ramach poszczególnych dyscyplin, ale co jest ważne, 19 dyscyplin będzie rozgrywanych jako kwalifikacje do Olimpiady w Paryżu w 2024 roku, czyli już za rok, a 12 z nich będzie rozgrywanych w formule Mistrzostw Europy, więc będzie to wydarzenie sportowe, mam nadzieję, dobrze zorganizowane, ale również na wysokim poziomie sportowym. Ktoś może się zastanowić, zadać sobie pytanie, a dlaczego nie 50 krajów europejskich? Otóż, szanowni państwo, mottem olimpijskim jest szlachetne współzawodnictwo i braterstwo wszystkich krajów skupionych w Międzynarodowym Komitecie Olimpijskim. Podkreślam, braterstwo skupionych w Międzynarodowym Komitecie Olimpijskim krajów. No trudno teraz o to braterstwo podejrzewać Federację Rosyjską i Białoruś. Dlatego, moi drodzy, szczególnie zwracam się do młodzieży. Te dwa kraje musiały zostać wykluczone, ponieważ ich obecne działania, zachowania nie korespondują w żaden sposób z tymi fundamentalnymi zasadami olimpizmu. Citius, altius, fortius, together. To znaczy szybciej, wyżej, mocniej, ale razem. To też koresponduje z tym, co powiedziałem wcześniej o tym wspaniałym współzawodnictwie i braterstwie. Czyli walka sportowców powinna być na maksymalnych obrotach, ale oparta o zasadę fair play, której twórcą jest z kolei animator współczesnych, nowożytnych Igrzysk Olimpijskich, baron Pierre de Coubertin, czyli zasady fair play, ale na końcu bądźmy razem. Zresztą to zawołanie Igrzysk Europejskich We Are Unity też mówi o tym. Jesteśmy różni, ale jesteśmy jednością. Podkreślam to dlatego, że jesteśmy w szczególnych okolicznościach historycznych i musimy do tego przywiązywać ogromną, ogromną wagę. Ja jestem przekonany co do tego, że ci sportowcy, którzy przyjadą do nas, również do Nowego Sącza, będą właśnie przestrzegać tych fundamentalnych zasad, a w ślad za tym również ich kraje na arenie międzynarodowej. Tutaj w Nowym Sączu, i to jest dobra informacja dla młodzieży, będzie rozgrywany tak zwany breaking. To nic innego, tylko sportowa odmiana breakdance'a, więc mam taką nadzieję, że do Parku Strzeleckiego szczególnie młodzież będzie, jak to się mówi, całymi gromadami podążać po to, żeby zobaczyć tych najlepszych z Europy z tej dyscypliny sportu. Korzystając też z okazji, chciałem bardzo serdecznie podziękować panu prezydentowi miasta Nowego Sącza, który bez wahania podjął się tego wyzwania, zwłaszcza że łączy nas to, samorząd wojewódzki miasta Nowy Sącz, że przecież wspólnie doprowadziliśmy do rewitalizacji Parku Strzeleckiego. Starsze osoby pamiętają, jak długo ten park był zaniedbany i udało się wspólnymi siłami za pomocą ogromnych środków finansowych zbudować coś naprawdę pięknego. Ja uważam, że to jest perełka tego rodzaju miejsca do rekreacji, wypoczynku, ale też do organizowania wielkich imprez, nie tylko sportowych, ale i kulturalnych. W amfiteatrze w Parku Strzeleckim, mam nadzieję, przy wypełnionej publiczności, czyli zajęciu wszystkich 3000 miejsc siedzących, a może jeszcze więcej, odbędą się te zawody w czerwcu, więc już dzisiaj wspólnie z panem prezydentem na to wydarzenie zapraszamy, a ja dziękując panie prezydencie jeszcze raz za szybkie podjęcie decyzji, też pragnę podziękować panu przewodniczącemu Komitetu Organizacyjnego, który wziął na siebie ogromny ciężar odpowiedzialności, bo naprawdę czasu jest coraz mniej, ale pan dr Marcin Nowak jest w historii uznawanym za drugim sprinterem polskim po Marianie Woroninie, więc mam nadzieję, że te jego wrodzone cechy pozwolą nam i wyćwiczone też pozwolą nam na to, żeby w sprinterskim tempie doprowadzić do dobrej organizacji przygotowania tych igrzysk i życzliwego, gościnnego przyjęcia sportowców, osoby towarzyszące z tych 48 krajów Europy. Was, moi kochani, zachęcam do udziału nie tylko jako widzowie, ale też jako może wolontariusze, a może jako przede wszystkim wolontariusze, bo wtedy człowiek jest bardzo blisko tego wydarzenia. I pamiętajcie, Jeżeli nam uda się dobrze to wszystko zorganizować i przeprowadzić, to miasto Sącz będzie na trwałe wpisane do ruchu olimpijskiego jako miasto, jedno z miast, w którym odbyła się część tych wielkich zawodów, największego wydarzenia sportowego między Olimpiadą w Tokio a Olimpiadą w Paryżu. Więc miasto Nowy Sącz ma ogromną szansę na to, aby się wpisać w historię ruchu olimpijskiego na trwałe. Dziękuję bardzo.